Na rozpoczęcie funkcjonowania lodowisk miejskich w Olsztynie czekało wielu amatorów łyżwiarstwa. Radość tych przybyłych na obiekt przy ulicy Jeziołowicza 4 szybko jednak opadał, bo nie było możliwości wypożyczenia łyżew.
Przed rozpoczęciem sezonu przeprowadziliśmy dwa postępowania ofertowe. Niestety nie było odzewu.
OSiR jednak się nie poddał, dzięki czemu od świąt, płacąc za wstęp na lodowisko, mamy sporą niespodziankę.
Udało się nam ostatecznie wypracować naprawdę bardzo fajną formułę przy ulicy Jeziołowicza. Będzie to funkcjonowało pod nazwą Promocja Łyżwiarstwa na tymże lodowisku. Mamy łyżwy dostępne dla naszych użytkowników obiektu bezpłatnie. To jest znakomita informacja.
Cała przerwa świąteczna, noworoczna i niemal do ferii, bo do 20 stycznia 2023 roku wypożyczenie będzie bezpłatne.
Podpisaliśmy umowę z naszym partnerem na pewien okres, na bezpłatne wypożyczanie łyżew, natomiast oczywiście procedury nas zobowiązują do tego, aby wdrożyć ten cennik i ten cennik wejdzie w życie od 21 stycznia. Będzie wypożyczalnia funkcjonowała tak jak na CRS Ukiel, czyli 15 zł wypożyczenie łyżew normalne, 12 zł ulgowe.
Ceny wejścia na tafle wyglądają analogicznie: 15 zł bilet normalny, 12 ulgowy.
Zapraszamy serdecznie w godzinach pracy lodowiska, więc od 10 do 21. Oczywiście z wyłączeniem tych wieczornych godzin, które jakby są zarezerwowane dla grup hokejowych, którzy bardzo cyklicznie korzystają z tego obiektu.
Dlatego warto śledzić tablicę ogłoszeń lodowiska. Wejścia odbywają się o pełnych godzinach, a czas jazdy to 45 minut.